Jest. Dobrze. Czy możemy zaczynać? Tak, super. Dzień dobry Państwu, witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Lewicy, wrocławskiej Lewicy. Szanowni Państwo, dzisiaj nie ma ważniejszego tematu dla Państwa niż kryzys mieszkaniowy. Dzisiaj nie ma ważniejszego zadania dla Państwa niż wyjście naprzeciw oczekiwaniom milionów Polaków, którzy nie mogą pozwolić sobie na swoje mieszkanie, ale nie mają także możliwości wynajęcia tanio mieszkania od samorządu czy od innych podmiotów. Dzisiaj także nie ma ważniejszego tematu dla milionów polskich rodzin, które martwią się o swoje bezpieczeństwo, głównie o bezpieczeństwo finansowe, niż rosnące raty kredytów. Dzisiaj nie ma ważniejszego zadania dla silnego państwa, a za takie podobno chce uchodzić państwo PiS, niż wzięcie byka za rogi. Mówię o bankach, mówię o tych wszystkich instytucjach, które powinny służyć Polakom, które powinny służyć mieszkańcom w rozwiązywaniu ich podstawowego problemu, czy podstawowych problemów, jakim jest codzienna egzystencja. A codzienna egzystencja to także możliwość bezpiecznej przyszłości w mieszkaniu, z którego nikt nas nagle nie wyrzuci, co do którego nikt nam nagle nie wypowie umowy najmu. Szanowni Państwo, wobec bierności Prawa i Sprawiedliwości, wobec bierności ekipy rządzącej w tej kwestii, Lewica już od wielu miesięcy mówi o swoich postulatach. Jak państwo, które ma dbać o obywateli, ma realizować swoją politykę mieszkaniową. I mówimy tu także o zobowiązaniu wynikającym z polskiej konstytucji, która nakłada na władze państwowe obowiązek wspierania budownictwa i zapewniania warunków do godnego mieszkania każdemu Polakowi i każdej Polce. Lewica mówi bardzo jednoznacznie, wobec szalejących cen, wobec galopujących rat kredytu, wobec tego, że pętla kredytowa zaciska się coraz bardziej na szyjach polskich kredytobiorców, trzeba ugryźć ten problem z innej strony. Trzeba powrócić do rat kredytu z roku 2019 z grudnia po to, żeby zatrzymać proces ubożenia polskich rodzin. Lewica mówi bardzo jednoznacznie, musimy wrócić do rat kredytów, do wysokości rat kredytów z grudnia 2019 roku. Ale Lewica jest rozsądna i Lewica pokazuje bardzo racjonalne rozwiązania. Nasza propozycja zamrożenia rat kredytowych na poziomie z grudnia 2019 roku ma obowiązywać na 12 miesięcy. I tylko dla tych rodzin jest ta propozycja, które zaciągnęły kredyt na swoje pierwsze mieszkanie. Pierwsze mieszkanie do zamieszkania.
My nie rozdajemy obietnic wszem i wobec tych wszystkich, którzy kupują mieszkanie piąte, dziesiąte, dwudzieste pod tak zwaną inwestycję. Polska lewica mówi o polskiej rodzinie i o polskim bezpieczeństwie. Dzisiaj nie ma ważniejszej kwestii niż zabezpieczenie bytu polskim rodzinom. I kolejna kwestia. Szanowni Państwo, tak się jakoś dziwnie złożyło, że Polska jest jednym z niewielu krajów w Europie, a szczególnie w Unii Europejskiej, w której mamy niestałe czy rosnące ceny, rosnące kwoty rat kredytowych, jeśli chodzi o raty i o kredyt hipoteczny. W całej Europie mamy stabilne, stałe raty kredytowe. Takie raty kredytowe, że jeśli ktoś zaciąga kredyt hipoteczny, jeśli rodzina zaciąga kredyt hipoteczny, to wie, ile ta rata będzie wynosiła za rok, za 5, czy za 10, czy 15 lat. Dzisiaj polskie rodziny tak naprawdę biorą udział w jakiejś rosyjskiej ruletce. Każdy, kto zaciąga kredyt, nie wie, jak ten kredyt będzie wyglądał już nie za 10 czy 15 lat. Nie wie, jak ten kredyt będzie wyglądał za miesiąc, za 2 czy za 3. Dzisiaj tak naprawdę polski rząd abdykował, jeśli chodzi o proaktywną politykę mieszkaniową. Dzisiaj tak naprawdę w tym kryzysie, który uderza po kieszeniach polskie rodziny, w tym kryzysie zarabiają dwa podmioty i to całkiem nieźle. Polski rząd, inkasując gigantyczne miliardy z galopujących cen i z podatku VAT, ale także polskie banki. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale polskie banki zanotowały wzrost swoich dochodów rok do roku o 111%. To znaczy, że ktoś na naszej biedzie zarabia. To znaczy, że ktoś zarabia na niepewnym losie polskich rodzin. Są to banki, które niczym nie ograniczone, niczym nie okiełznane, czeszą grubą kasę na polskich kredytobiorcach i zaciskają tę pętlę kredytową coraz bardziej na szyjach polskich rodzin. Agnieszka Dziemianowicz-Bąk.
Szanowni Państwo, rozmowa o mieszkaniach to nie jest rozmowa o budynkach. To nie jest, wbrew pozorom, rozmowa o nieruchomościach. To rozmowa o życiu, o przyszłości i o bezpieczeństwie polskich rodzin. Młodych małżeństw, które dopiero chcą iść na swoje, założyć rodzinę. Rodzin z dziećmi, które patrzą dziś z przerażeniem, jak rośnie im z miesiąca na miesiąc rata kredytu. Emerytów, którzy mając tak niskie emerytury martwią się, że nie są w stanie pomóc swoim wnukom w spłacie zaciągniętych zobowiązań. To wszystko ludzkie, konkretne sprawy. I lewica, która stoi po stronie ludzi, polskich rodzin, ma na te problemy rozwiązania. Poseł Krzysztof Śmiszek powiedział przed chwilą o pomocy kredytobiorcom, o pomocy tym osobom, które zaciągnęły już kredyty, a dziś z przerażeniem patrzą, jak rosną ich raty. Ale szanowni państwo, 70% Polek i Polaków nie stać, nie ma w ogóle zdolności kredytowej.
Zadłużenie w Polsce, możliwość zaciągnięcia kredytu to, jakkolwiek absurdalnie by to brzmiało, luksus, na który pozwolić sobie może mniejszość. Ten luksus dziś jest przekleństwem, bo te osoby, które zaciągnęły kredyt, muszą go spłacać w coraz to większej wysokości. Ale tych kilkadziesiąt procent Polek i Polaków, którzy nie mają zdolności kredytowej, oni nawet tej możliwości nie mają. 45% młodych Polaków do 24 roku życia mieszka nadal z rodzicami. Jeśli jest to wybór, świetnie, ale niestety często jest to po prostu przymus i brak możliwości wyprowadzenia się, bo nie ma się dokąd wyprowadzić. Rozwiązaniem tego problemu jest wzięcie w końcu odpowiedzialności przez państwo i samorząd za budowę niedrogich, dostępnych i dobrej jakości mieszkań na wynajem. My jako Lewica wiemy, jak to zrobić. Proponujemy w ramach Narodowego Programu Mieszkaniowego wybudowanie do 2029 roku 300 tysięcy mieszkań na wynajem. Nie sięgamy po gwiazdkę z nieba, nie wynajdujemy prochu na nowo. Chcemy skorzystać z rozwiązań, które zadziałały w Szwecji, które zadziałały w Wiedniu, które działają w państwach zachodnich. Chcemy i wiemy, że żeby wybudować dobre, tanie mieszkania na wynajem, trzeba wyłożyć pieniądze z budżetu państwa. Prawo i Sprawiedliwość, a wcześniejsze rządy także, potknęły się na tym, że liczyły, że sprawę załatwi prywatny biznes, że deweloperzy wybudują mieszkanie za państwo. Szanowni Państwo, dziś w kryzysie mieszkaniowym deweloperzy biorą marżę w wysokości 150 tysięcy złotych. Tak nie może być. Jeżeli państwo weźmie na siebie odpowiedzialność budowy mieszkań na wynajem, to nie po to, żeby na nich zarabiać, tylko po to, żeby wypełnić swój konstytucyjny obowiązek zapewnienia każdemu i każdej dachu nad głową. To jest nasza odpowiedzialność, to jest odpowiedzialność państwa, bo nie będzie przyszłości państwa, jeśli polskie rodziny nie będą miały gdzie mieszkać. Jeszcze jedna ważna dana. Nawet 1/4 Polaków wskazuje, że ze względu na brak dobrych warunków mieszkaniowych nie decyduje się na posiadanie dzieci. Jesteśmy państwem starzejącym się, jesteśmy państwem, które jest w coraz głębszym kryzysie demograficznym. Jeśli nie postawimy na budowę niedrogich mieszkań na wynajem, to nie uda się odwrócić tego trendu. Jeżeli chcemy, żeby polskie rodziny się rozwijały, żeby Polki rodziły dzieci, żeby młodzi ludzie decydowali się na założenie rodziny, musimy stworzyć im do tego szansę. Musimy wybudować niedrogie mieszkania na wynajem i musi to zrobić państwo. Ale kolejna sprawa to są te mieszkania, które już są, w których już mieszkają ludzie. Nawet 35% lokali mieszkalnych w Polsce nie ma dostępu do toalety, do łazienki. Tak nie powinno być w samym sercu Europy w 2022 roku. Dlatego jako Lewica proponujemy, postulujemy przywrócenie ulgi remontowej. Tak, żeby można było w końcu nie tylko zapewnić dach nad głową, ale zapewnić godne warunki mieszkania wszystkim Polkom i Polakom. Bo, szanowni państwo, Polacy nie zasługują na to, żeby mieszkać w szałasach. Polacy nie zasługują na to, żeby być skazani na 30-letni kredyt, którego nie chcą w stanie spłacić. Polacy zasługują na szansę na rozwój, na rozbudowywanie swojej rodziny, na spokojne, bezpieczne i szczęśliwe życie. Chcemy, żeby byli bezpieczni, dlatego chcemy, żeby mieszkanie faktycznie stało się prawem każdego obywatela, każdej obywatelki.
Zapraszam Macieja Pilnego, wiceprzewodniczącego wrocławskiej Lewicy i co ważne architekta.
Szanowni Państwo, mieszkanie jest prawem człowieka. Mieszkanie jest punktem wyjścia, w którym każdego dnia zaczynamy nasze życie. Mieszkanie jest punktem wyjścia do rozwoju naszego życia rodzinnego, społecznego i naszej kariery zawodowej. Przez ostatnie, w minionym stuleciu, polskie architektki, architekci i urbaniści realizowali śmiałe projekty, których celem było dostarczenie jak największej ilości mieszkań o jak największej jakości. Tymczasem dzisiaj, kiedy mieszkalnictwo zostało całkowicie sprywatyzowane, mieszkanie zaczyna być traktowane jak towar, jako narzędzie inwestycyjne. Spójrzmy tylko na wrocławskie osiedle Gaj. Wspaniałe, zielone, doskonale zlokalizowane osiedle z lat 70., w którym dzisiaj realizowane jest dużo inwestycji deweloperskich dogęszczających to osiedle. W tej chwili powstaje tam 1700 nowych mieszkań. Co z tego, skoro ponad połowa z nich to mikrokawalerki, które mają od 18 do 25 metrów kwadratowych. Jako Lewica mówimy takiej patologii dosyć. Zakażemy, uniemożliwimy budowę takich mikroapartamentów, które są instrumentem finansowym, a kompletnie nie nadają się do życia. Lewica podnosi jeszcze jeden istotny temat. Temat chaosu przestrzennego. Proszę Państwa, zgodnie z wyliczeniami Polskiej Akademii Nauk, chaos przestrzenny każdego roku kosztuje nas 84 miliardy złotych. To są koszty związane z dalekimi dojazdami do pracy, z budową infrastruktury w rozproszonej zabudowie. Nie możemy pozwolić na to, żeby w ten sposób budowano polskie miasta. Jako Lewica zagwarantujemy pomoc samorządom w tym, żeby były w stanie budować osiedla mieszkaniowe, które są położone blisko centrów miast, są dobrze zlokalizowane, mają dostęp do transportu publicznego, ich mieszkańcy mają dobry dostęp do usług, w tym szkół, przedszkoli, żłobków, ale także do terenów rekreacyjnych, ponieważ to, jaka jest jakość przestrzeni mieszkalnej, wpływa na nasze zdrowie psychiczne i na nasze zdrowie fizyczne. Jako Lewica skończymy z patologią chaosu przestrzennego. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy. Czy macie Państwo jakieś pytania?
Jeśli nie, dziękujemy bardzo.
Jeśli nie, to dziękujemy serdecznie.